Jesteśmy w Turbii na dwudziestych szybowcowych Mistrzostwach Europy. Mistrzostwa rozpoczęły się w sobotę ceremonią otwarcia. W niedzielę rozegraliśmy pierwszą konkurencję lotną w bardzo ładnej pogodzie i z bardzo dobrymi prędkościami. Pierwszą konkurencję wygrali zawodnicy z Polski oraz zawodnik z Wielkiej Brytanii. W klasie otw- otwartej wygrał Łukasz Wójcik na szybowcu J S. W klasie osiemnastometrowej zawodnik z Wielkiej Brytanii Philip Jones. I w klasie dwumiejscowej polska załoga Krzysztof Matkowski oraz, oraz Tomaj Rubaj.
Jak przebiegają zawody?
Na razie wszystko przy-, przebiega spokojnie, chociaż aura niestety nie dopisuje, ale mm, wspólnie z Aeroklubem y, znajdujemy rozwiązania takie, żeby umilić czas y, zawodnikom, bo, bo wiemy, że dwa dni niestety padał deszcz, ale wiele ciekawych atrakcji, czy, czy zwiedzanie okolic, czy zajęcia na kręgielni. Zawodnicy na razie są zadowoleni. Dzisiaj wyjrzało słońce, także piloci wszyscy czekają na start. Miejmy nadzieję, że, że w, w tym dobrym duchu takiej atmosfery przyjaznej w dalszym ciągu te zawody będą kontynuowane.
Na tych mistrzostwach gościmy załogi z dwudziestu krajów europejskich. Najliczniejsze załogi to załoga Niemiec, Polski, Wielkiej Brytanii, Francji. I właśnie wśród tych załóg możemy, możemy szukać przyszłych mistrzów Europy, które, które są rozgrywane co dwa lata i obecna, obecni mistrzowie będą mieli, będą jakby mistrzami przez następne dwa lata.
Jak zawody dla pana?
Dobrze, piąty jestem, bo mieliśmy na razie jedną konkurencję. Mój kolega, mój partner, bo my we dwóch latamy Polacy. Łukasz Wójcik jest pierwszy, ja jestem piąty. Między nami są tylko E B dwadzieścia dziewięć o dwukrotnie większej rozpiętości, bardzo duże szybowce. Mamy dwadzieścia jeden metrów rozpiętości, a tamty mają dwadzieścia dziewięć. My ważymy siedemset dwadzieścia, a oni osiemset pięćdziesiąt kilo. To jest taka różnica. I wtedy przy długich, przy takich słabych dzisiejszych pogodach, to te duże, jak największe szybowce mają możliwość dolecenia do tamtych chmur. My już gorzej, a ci z osiemnastometrowej klasy to już jest najsłabiej.
No właśnie, jak ta pogoda? Przeszkadza bardzo?
No, trzy dni nie lataliśmy i to każdy już aż syty jest, żeby polatać.
Dziś pięknie.
No, ale no, słabo jest. Słabo, ale lepsze to niż te trzy dni, które były deszczowe, chłodne.
Czyli takie chmurki przeszkadzają.
Jak można popatrzeć, to te chmury mają mieć podstawy czarne. Tutaj widzimy, że jest jakby pełna deka. Gdybyśmy spojrzeli na wschód, to widać wyraźnie, każda chmura jest oświetlona i czarną podstawę ma. Dzisiaj liczymy na to, żeby tylko oblecieć. Mamy dwie godziny obszarową konkurencję, gdzie musimy z jednego obszaru do drugiego za Kielce polecieć i wrócić do domu. I to jest dzisiaj wygrana, żeby tylko oblecieć.
A na co dzień gdzie pan lata?
Tylko po zawodach latam, a z Bielska Białej pochodzę.
Łukasz Wójcik, zwycięzca pierwszej konkurencji.
Zgadza się?
Proszę opowiedzieć o tym locie, jak to było?
No, lot był w dobrej pogodzie, szybki. E, trasa była dobrze wyłożona. E, leciliśmy ze Zdzisławem Bednarczukiem razem w, w parze, w dobrym momencie odeszliśmy. Nie mieliśmy żadnych potknięć, dlatego zajęliśmy dobre, dobre miejsca. Ja wygrałem, Zdzisław był piąty. Jesteśmy zadowoleni, dobry początek zawodów.
A jak podoba się w Turbii?
Bardzo się podoba, szczególnie w tym roku, gdzie widać tyle zmian na tym lotnisku. Nawet w samym mieście też, też parę fajnych takich no, nowych, nowych rzeczy zauważyliśmy. A tu na lotnisku to no, można w samych superlatywach się wypowiadać o organizatorach, o ekipie, która tu została ściągnięta, żeby zrobić te zawody, także wszystko jest na swoim miejscu. Tylko czekaliśmy na pogodę lepszą.
A jak dzisiaj będzie?
No dzisiaj nie będzie łatwo, ale powinno się dać się oblecieć konkurencję i mam nadzieję, że już będzie druga.
Do Turbii przyjechał wielokrotny mistrz świata Sebastian Kawa. Jak sobie radzi?
E, tak, Sebastian Kawa jest obecnie numerem jeden na świecie w rankingu światowym. E, po pierwszej konkurencji niedzielnej zajął e, trzecie miejsce. Trzeba tutaj nadmienić, że Sebastian jako jedyny startuje na szybowcu produkcji polskiej. Jest to szybowiec Diana trzy, jest to bardzo nowy szybowiec. Jeszcze nie mamy wielu jakby wyników, rezultatów, które mogą ocenić, w jakiej, jakiej klasy jest ten szybowiec. Natomiast no, w tej chwili zajmuje trzecie miejsce i myślę, że te mistrzostwa będą kluczowe nie tylko dla pana Sebastiana, ale również dla polskiego producenta szybowców firmy Avionik z Bielska Białej.
Tak jak wiemy, w sobotę na Błoniach było otwarcie, dwa tygodnie będą przebiegały te zawody. dwudziestego szóstego tu na lotnisku zakończenie. Będziemy wręczać nowym mistrzom Europy puchary, medale. Także trzymamy oczywiście kciuki za, za naszych zawodników i życzymy pomyślnych wiatrów.